Ta osoba, która jest teraz w twojej głowie, zamieniła miłość na dumę, która nie jest nic warta. Kiedy śpisz, ta osoba myśli o tym, jak łatwo było cię puścić, ale w głębi duszy czuje ból każdej sekundy spędzonej z dala od ciebie. Mówi, że idzie dalej, ale wiesz, że to wielkie kłamstwo. Otacza się tylko rozrywkami, żeby nie stawić czoła prawdzie. Powiedziała, że związek był zbyt intensywny i że potrzebuje przestrzeni. Kłamała. To, czego ta osoba naprawdę potrzebuje, to odwaga. Odwaga, żeby przyznać, że poruszyłaś ją w sposób, w jaki nikt inny nie potrafił. Każda wiadomość niewysłana i każde zdjęcie niepolubione to stałe przypomnienia tego, co straciła. Czułaś zmianę, prawda? Trudno nie zauważyć, kiedy ktoś, kto był tak blisko, nagle się oddala. Wiedziałaś, że obietnice składane zostają złamane przez głupią dumę, podczas gdy ona odmawia okazania swoich prawdziwych uczuć, ciągle gubi się w zaprzeczeniu. Ta duma nie przywróci cię z powrotem. Ta osoba tęskni za tym, jak dobrze było cię mieć przy sobie. Próbuje się oszukiwać, wychodząc z innymi ludźmi, ale w głębi duszy wie, że żadna z nich nie jest tobą. Każdy śmiech w barze to tylko maska, która przykrywa samotność. W ciszy nocy, kiedy wszystkie dźwięki świata milkną, to ciebie naprawdę pragnie. I wiesz to, bo widziałaś znaki. Sposób, w jaki nadal sprawdza twoje media społecznościowe, sposób, w jaki twoi przyjaciele mówią o tobie, każda wzmianka o tobie ją niepokoi. Zaczęłaś zauważać, że to nie była tylko faza, to był znak, że połączenie, jakie mieliście, było prawdziwe i intensywne. Tymczasem ty jesteś w zawieszeniu. Czekasz na wiadomość, która być może nigdy nie nadejdzie. Utknęłaś w cyklu pytań bez odpowiedzi, zastanawiając się, co mogłaś zrobić inaczej. Ale prawda jest taka, że nie chodziło o to. Ty. To wszystko było o niej. O jej niezdolności do radzenia sobie z tym, co naprawdę czuła. Ta osoba, która jest dumna ze swojej niezależności, ukrywa swoją wrażliwość za murem dumy. Wie, że popełniła błąd, oddalając cię, ale nie potrafi zrobić pierwszego kroku, by się zrehabilitować. Boi się przyznać, że nie jest wystarczająco silna, by stawić czoła własnym emocjom. To jest jeszcze bardziej bolesne. Podczas gdy ty zastanawiasz się, czy nadal jesteś dla niej ważny, prawda jest taka, że jesteś, ale nie w sposób, w jaki byś sobie życzył. Ona pragnie cię, brak jej, ciebie, ale jej duma uniemożliwia jej to uznać. To wewnętrzna walka, która ją pochłania. A ty, nie wiedząc, stałeś się ofiarą tej gry, która zdaje się nie mieć końca. Możesz wierzyć, że ta osoba wyobrażała sobie ciebie w różnych scenariuszach, razem na kanapie, wspólnie dzieląc się śmiechem albo po prostu w ciszy, komfortowo w swojej obecności. Ale to wszystko jest tylko fantazją, która ją prześladuje. To, co ona naprawdę ma zamiast tego, to głęboka pustka, której nie potrafi wypełnić niczym. A ty? Ty nadal żyjesz swoim życiem, szukając nowych ścieżek, ale Wątpliwość nadal tam jest. Zastanawiałeś się, czy ona wróci, czy niewypowiedziane słowa w końcu zostaną wypowiedziane, ale rzeczywistość jest okrutna. Każdy mijający dzień to dzień mniej dla was obojga. Ta osoba jest uwięziona w cyklu żalu i strachu. Wie, że straciła cię przez dumę, ale nie ma odwagi tego przyznać. Więc podczas gdy czekasz, ona żyje dalej w kłamstwie, nosząc uśmiech na twarzy i ignorując, że w głębi duszy prawda jest taka, że nadal jesteś jedyną osobą, której naprawdę pragnie. Ta osoba nie może przestać o tobie myśleć. Dosłownie nie może. Ona budzi się w środku nocy z ekranem telefonu oświetlającym jej twarz. Ogląda twoje zdjęcia. Nie ma odwagi, by wysłać wiadomość, ale pochłania każde zdjęcie, jakby to była wspomnienie, którego nie można zapomnieć. Ona powiedziała, że martwi się innymi rzeczami. Kłamstwo. To, czego naprawdę chciała, to ucieczka od prawdy. Prawda jest taka, że duma wygrała z każdą szansą na miłość. Duma, która sprawia, że zachowuje się tak, jakby jej nie zależało, nawet jeśli w głębi duszy. Ta osoba wie, że jesteś wyjątkowy. Nikt nie sprawia, że czuje to, co ty. Podczas gdy śpisz, ta osoba rozprasza się innymi ludźmi, próbuje zapomnieć cię na imprezach i spotkaniach, ale każde śmiech brzmi pusto, każdy uśmiech to jak echo tego, co straciła. Pustka, którą czuje w nocy, jest przeszywająca. Szukała innej osoby, ale nigdy nie znalazła nikogo, kto sprawiłby, że czuła to, co ty ją. Sprawił, że czuje. I to jest bolesne. Na zewnątrz wszystko wygląda jak zabawa, ale w środku to cichy rozpacz. Czy czułeś to, prawda? To zbliżające się poczucie, że coś jest nie tak. To uczucie, że wypowiedziane słowa nie były prawdziwe. Wiedziałeś, że obietnice nie były szczere, kiedy powiedziała, że potrzebuje przestrzeni. Zauważyłeś sprzeczność. Jeśli potrzebowała przestrzeni, dlaczego otwiera swoje media społecznościowe, szukając cię w środku nocy? To nie jest tylko twoja wyobraźnia. To wszystko jest prawdziwe. Ta osoba ukrywa prawdę przed samą sobą. W rzeczywistości czuje głęboką więź z tobą. Miłość, która jest silniejsza niż jakakolwiek duma, którą może mieć. Ale czego naprawdę się boi, to otwarcie się i bycie wrażliwą. Ukrywa ten strach za fałszywymi uśmiechami i pustymi rozmowami. Jej milczenie jest cięższe niż jakiekolwiek wypowiedziane słowo. Tymczasem ty jesteś tutaj, zadając sobie pytanie, czy nadal jest dla ciebie miejsce w tej historii. Czekasz na wiadomość, która może nie nadejść. Marzysz o chwilach, w których wszystko mogłoby być inaczej i prawda jest taka, że zasługujesz na coś znacznie lepszego niż te emocjonalne zamieszanie. Twoja potrzeba jasności jest całkowicie uzasadniona. Ale rzeczywistość jest taka, że ta osoba jest nadal uwięziona w swoim strachu. I wieczna gra, co by było gdyby, trwa dalej. Ona już wyobrażała sobie ciebie u jej boku, ale paraliżuje ją obawa. A ty Ty. Ciągle zastanawia się, czy nadal o mnie myśli i odpowiedź brzmi tak, ale ta odpowiedź nic nie zmienia, ponieważ ta osoba będzie trwała w swojej strefie komfortu, podczas gdy okazja wyparowuje. Czas mija, a ona o tym wie, ale nie podejmuje działania. Ta osoba już zauważyła, że jej duma nie jest warta nic w porównaniu do tego, co ty reprezentujesz, ale trwanie w ten sposób jest łatwiejsze niż zmierzenie się z konsekwencjami otwarcia serca. Duma wygrała. Miłość została zamieniona na mur, który został zbudowany tylko po to, aby się chronić, ale teraz jest sama. A ty w tym czasie czekasz, nie wiedząc, że odpowiedź, której szukasz, gubi się każdego dnia. Ta osoba może być w twojej głowie, ale jej życie kręci się wokół żalów, wiedząc, że mogłabyś być jej szczęściem, ale gubiąc się w lękach i wahaniach. Już wiedziałeś, że cały ten ból istnieje, już wiedziałeś, że ten cykl jest więzieniem bez klucza, a prawda, która wisi w powietrzu, jest taka, że ona może nie znaleźć odwagi na czas. I nie musisz też na nią czekać. Ta osoba, która jest teraz w twojej głowie, zamieniła miłość na dumę, która nie jest warta niczego. W tym momencie, kiedy to czytasz, ona stara się zaprzeczyć tego, co czuje. Spójrz prawdzie w oczy. Przekonała się, że ta decyzja była najlepsza, ale w głębi duszy prawda jest taka, że traci. Ta osoba jest z innymi osobami, ale połączenie nigdy nie było takie samo. Ona może nawet się uśmiechać, żartować, ale wiesz, że to jest fasada. Prawda jest taka, że nawet otoczona ludźmi czuje się pusta i to wykracza poza nieprzyjemne uczucie. To dziura w duszy, którą próbuje wypełnić rozrywkami. Wiesz o tym, bo możesz czuć to w powietrzu. To ten dyskomfort, który pojawia się, kiedy widzisz, że wszystko, co ona mówi, nie ma sensu, ponieważ podczas gdy ona jest dumna, ty wiesz, że tęsknota ją pożera. Czułeś to, gdy jej spojrzenia się odwracały, gdy rozmowy stawały się powierzchowne. Zauważyłeś, że, choć jest otoczona ludźmi, brak czegoś prawdziwego jest namacalny. Nie wyobrażasz sobie tego. Co ta osoba naprawdę czuje, to mieszanka duszącej miłości i nierzeczywistej dumy. Ukrywa kruchość, którą ma w środku, niepewność, że nie jest wystarczająca. Ta osoba wie, że mogła z tobą zbudować coś cennego, ale wolała trzymać się tej dumy, która teraz ją więzi. Tymczasem ty nadal o niej myślisz. Zastanawiasz się, czy ona myśli o tobie również, czy zapomniała wszystko, co razem przeżyliście. Prawda jest taka, że w głębi duszy ta osoba pragnie, żebyś się pojawił, ale strach powstrzymuje ją przed zrobieniem kroku. A ty tam jesteś, zastanawiając się, czy warto wciąż czekać. Kiedy ta osoba zobaczy twoją wiadomość, jej serce zacznie bić szybciej. Zawaha się, zamilknie, wyobrażając sobie różne rzeczy, a mimo to nie będzie w stanie działać. Błysk w jej oczach szybko zniknie, bo odwaga zawsze przegrywa z dumą.
Wie, że popełniła błąd. Wie, że wybrała łatwiejszą drogę, ale to nie zmienia tego, jak bardzo chciałaby cofnąć czas. A ty? Nadal czekasz, starając się zrozumieć, co się stało. Budzisz się i zauważasz, że nadal jest na twoich mediach społecznościowych, ale nie odpowiedziała na twoje ostatnie wiadomości. Czekałeś dni, tygodnie bez odpowiedzi. To pali cię od środka, ale prawda jest taka, że odpowiedź już jest jasna. Ta osoba nie miała odwagi. Pragnie cię, ale się ukrywa, a ty już o tym wiedziałeś. Ta osoba zamieniła miłość na dumę, która teraz nie ma żadnej wartości. Ta osoba żyje w cyklu zaprzeczenia, podczas gdy ty starasz się iść naprzód, ona gubi się we wspomnieniach. Obiecała, że to już jej nie będzie obchodzić. Ale zawsze, kiedy jest sama, prawda uderza ją jak cios w brzuch. Brakuje jej ciebie, ale nie przyzna tego nawet przed sobą. Powiedziała, że już jej nie obchodzi, ale kiedy pojawiasz się na jej mediach społecznościowych, ta osoba przerywa wszystko, co robi. Ona. Obserwuj każde jej zdjęcie. Zauważ każdy uśmiech. Jej umysł nie przestaje pracować, a to ją pochłania. Wiesz o tym, ponieważ już zauważyłeś, jak przychodzi przeglądać twoje rzeczy, a potem znika. Ten zamęt to odzwierciedlenie tego, co dzieje się w jej wnętrzu. Czułeś to, gdy przez jakiś czas nic nie publikowałeś, prawda? Ona zauważyła. Ta osoba uparcie pokazuje, że jest szczęśliwa, ale prawda jest taka, że jej uśmiech jest pusty. W środku. Czuje niepokój, dziurę, której nie może wypełnić, a to sprawia, że czujesz się jeszcze bardziej realny. Ona może być otoczona nowymi twarzami, ale ty jesteś jedyną osobą, która sprawiła, że poczuła się naprawdę żywa. Mówiła, że wszystko jest w porządku i wszystko jest pod kontrolą, ale wewnątrz jest roztrzaskana. Tymczasem próbujesz to wszystko zrozumieć. Przeżywasz na nowo chwilę i zastanawiasz się, czy ona wciąż o tobie myśli. A odpowiedź jest jasna, tak, myśli, ale duma ją trzyma, uwięzioną. To więzienie zbudowane z lęków i co jeśli. Ta osoba czuje, że nie może dać za wygraną. Jeśli przyzna, że tęskni, wszystko się zmienia, a to ją przeraża. Zauważyłeś, że kiedy mieliście głębsze rozmowy, odwracała wzrok? To działo się, bo nie chciała, żebyś zobaczył, jak bardzo na nią wpływasz. Jej wewnętrzna walka jest nieustanna. Chce cię, ale boi się stracić swoją dumę. Ta osoba zamknęła się za tarczą. A ty co z nią zrobiłeś? Zniszczyłeś tę zbroję i teraz czuje się bezbronna. Brutalna prawda jest taka, że rozpaczliwie cię szuka, choć nie wie, jak to powiedzieć. Dostaje dreszczy na wspomnienie chwil, które dzieliliście, ale strach jest większy. Boi się, że ruszyłeś dalej. Boi się odkryć, że już nie czujesz tego samego. A to sprawia, że zamyka się jeszcze bardziej. Tymczasem obserwujesz jej życie z daleka. Wiesz, że dobrze się bawi, ale masz wrażenie, że to tylko gra, wiesz, że w głębi duszy pragnie. Ale woli chować się za nowymi doświadczeniami, jakby mogła wymazać to, co się stało między wami. I co jest najboleśniejsze?
Nie możesz zapomnieć o połączeniu, które miałeś z nią. Rzeczywistość jest taka, że odpowiedzi leżą na stole, ale żadne z was nie ma odwagi, by się z tym zmierzyć. Ta osoba toczy wewnętrzną walkę między chęcią bycia z tobą, a utrzymaniem swojej dumy. I w międzyczasie czas płynie, a szansa na ponowne połączenie się ulatnia. Ona wiele razy rozważała wysłanie ci wiadomości, nie tej prostej wiadomości cześć, coś głębszego, coś, co mogłoby ocalić to, co czuła, ale wątpliwości ją paraliżują. Duma trzyma ją w więzieniu, a ty czekasz na coś, co wydaje się, że nigdy nie przyjdzie. Ta osoba chce więcej, niż przyznaje. Po prostu nie wie, jak zrobić pierwszy krok. Rozmowy, które odbyłeś, nadal rezonują w jej umyśle. Słowa, które wydawały się zagubione, teraz są ciągłym echem żałowań i pragnień. A twoja nieobecność to ogromna dziura w jej życiu, której nikt inny nie może wypełnić. W głębi duszy już wiedziałeś to wszystko, a teraz ta prawda boli i unosi się w powietrzu. Oboje jesteście świadomi sytuacji, ale żadne z was nie ma odwagi, by coś z tym zrobić. I to jest rzeczywistość, już to wiedziałeś. Ta osoba zamieniła szansę na przeżycie czegoś prawdziwego, na dumę, która nie ma żadnej wartości, podczas gdy ty nadal nie śpisz. Myśląc o niej, ta osoba przekonuje samą siebie, że nie tęskni za tobą, ale w rzeczywistości tęskni. I to bardzo. Powiedziała, że potrzebuje się odnaleźć, że to jest najważniejsze. Kłamała. To, czego naprawdę potrzebowała, to czas na zrozumienie, że obudziłeś w niej rzeczy, o których nigdy nie wiedziała, że istnieją. Każda rozmowa, którą odbyliście, zostawiła na niej ślad. W taki sposób, że nie potrafi tego wyrazić słowami. Nikt nigdy nie sprawił, że czuła się w ten sposób. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba jest tam w łóżku, trzymając telefon, wahając się przed otwieranie swoich wiadomości. Od czasu do czasu przegląda twoje zdjęcia w mediach społecznościowych, oczekując, że ból minie, ale ironicznie, pokarmiając swoją tęsknotę. Wiesz o tym, ponieważ poczułeś, kiedy przestała się angażować. Widziałeś zmiany, zauważyłeś, że coś jest nie tak. Nie wyobrażasz sobie tego. Ta osoba boi się. Boi tego, co mogliście zbudować. Boi się tego, co ujawniłaby o sobie, gdyby pozwoliła sobie otworzyć serce. Dlatego robi dokładnie odwrotnie niż mówiła, że chce. Próbuje udawać silną, stara się sprawiać wrażenie, że życie toczy się normalnie, podczas gdy w środku czuje się pusta. Rozprasza się innymi ludźmi, szuka tymczasowych rozwiązań, ale w głębi duszy, w ciszy nocy, każde wspomnienie o tobie pochłania ją. Ten śmiech, sposób, w jaki rozumiałeś jej bóle bez potrzeby wyjaśniania, to ją prześladuje. I co gorsza, nie wie, jak sobie z tym poradzić, więc się oddala. Prawda jest taka, że im bardziej próbuje cię zapomnieć, tym intensywniej prześladujesz ją w myślach, a ty Wciąż zastanawiasz się, czy ona myśli o tobie, czy to, co przeżyliście, miało jakieś znaczenie. Czujesz niepokój tego oczekiwania, wiesz, że ta osoba jeszcze cię nie zapomniała. Nie czułeś tego bez powodu. To prawda. Nie udało jej się pokonać uczucia do ciebie, bo nigdy nie znalazła kogoś, kto rozumiałby ją tak jak ty, i to ją irytuje. Ma fasadę obojętności, ale za nią kryje się ogromne pragnienie powrotu, odważenia się na to, czego zabrakło za pierwszym razem. Żałuje, że pozwoliła ci odejść i to trzyma ją. Budząca się w nocy, zmagając się między tym, czego pragnie, a tym, co uważa, że powinna chcieć. Ale podczas gdy to się dzieje, ty jesteś tam, zauważając, że czas mija. Wciąż. Czekasz na wiadomość, jakiś znak, cokolwiek, co udowodni, że ona nadal się troszczy, prawda? Jest taka, że troszczy się, ale duma jest przeszkodą, której nie wie jak pokonać. Ból uznania tego, co straciła, jest większy niż chęć ponownego zbliżenia się. Wiedziałeś o tym. I mimo to nadal czekasz. Co się stanie, gdy znów się spotkacie? Ta osoba wie, że zostawiła cię bez odpowiedzi i pytanie, które wisi w powietrzu, brzmi, czy nadal tam będziesz? A jeśli tak, czy odważy się zrobić krok, który jest potrzebny? Czas mija, a szansa na rozwiązanie tego może się ulotnić. A co będzie z wami obojgiem? Ta osoba jest sparaliżowana między dumą a tęsknotą, podczas gdy ty jesteś zmęczona czekaniem na coś, co może nigdy nie nastąpić. I wiedziałeś o tym.